Witam was serdecznie, z tej strony Adrian z kanału jockerfarm. Jestem u pana Irka w Reni. Pan Irek zamówił.
Cześć młodzi widzowie, odbieramy RSM, ale w związku z tym, że u mnie jest tak ciasno, zresztą wiecie, że jest ciasno, musiałem mausery załadować na przyczepy i tutaj niedaleko mnie wyjeżdżamy i pan mi tutaj przepompowywuje na mausery, a ja zmieniam przyczepy, nie?
O tyle dobrze, u nas to samo trzeba będzie zrobić.
No niestety to jest ciasnota naszych gospodarstw, nie? Ciasna zabudowa i tak niestety cierpimy na tym, nie?
Ale niech pan uważa, bo pan odskoczy. No, przedobrzył pan. Taka beczka 2 minuty napełniona chyba.
No nie! Jakby na całą parę puścił, to ja to nie utrzymałbym. Zmniejsza, żeby mi, wiesz.
No.
Dobrze? Jeszcze, jeszcze.
Kurczę, dwa mausery wlane. A przyczepa już ledwo ma powietrza. Akurat u nas odebraliśmy 3 ciężarówki z wapnem. I pan Irek dał cynk, że u niego jest RSM. No to czemu nie? Nagram dla was coś. Dzisiaj jedziemy jeszcze dobro. Kamyka podłożyć? A kamyka podłożymy. Tylko nie wiem, w którą stronę on pojedzie. No. Kurczę. Do tyłu.
No trochę do dupy z tą ciasnotą, nie?
No u pana to strasznie ciasno jest.
No niestety, no nic nie zrobię. Już myślałem nad powiększeniem tego placu, ten trawnik zlikwidować, nie? No przede wszystkim nad jakimś dużym zbiornikiem, żeby się od tych mauserów uwolnić.
RSM. No. Jęczmień, zobaczcie jak doschnął.
To jest jary.
Jęczmień jary.
Dobra, i szybciej! Jeszcze jedna będzie musiała być, nie?
No. Co ona tak siadła?
Tak, dobra.
A szarpło, tak? Moc jest.
Patrz, jaki to jest wąż. 3 cale chyba.
Tak?
7,5 centymetra.
Taki wąż nam by był potrzebny. Jak on się podoba? Dobrze jest?
Pomógłbym panu Irkowi, ale nie ma co. Akurat się ubrałem takie ciuchy wyjściowe i tak mówi, że nie dotykaj, nie dotykaj, pobrudzisz się. No to nie dotykam. Coś tam mu pomogłem, poleciałem chociaż po rękawice dla niego, bo zapomniał pan Irek. I przyczepy mu podczepiam. Odczepię i podczepię, o.
Przysiadły, 8.
No. 8 ton jest. Tak jak pan Irek mówi. Już pan wyda wszystkie pieniądze, <laughs> a jeszcze płodów rolnych pan mnie zebrał.
40 wydałem, a jeszcze nie zarobiłem.
No właśnie.
Wapno, RSM, NPK. I takie jest życie rolnika. Coraz więcej obracamy, ale coraz mniej zostaje w kieszeni. Takie mam wrażenie. To no, znaczy wrażenie. No policzę to dokładnie, ale tak jest.
To dużo ludzi pisze, że 7 lat chudych nastało.
<laughs>
To czwarty czy piąty rok teraz jest chudy?
No nie, 17 nie był chudy.
No dla nas nie, ale dla całej Polski był jednak mokry i oni...
Mokry był, mokry, trudny, ale przynajmniej plony były dość dobre, nie? Oczywiście mówię o naszych ziemiach piaszczystych, nie? Takie jest życie rolnika. Ale nie narzekajmy, zawsze może być lepiej.
<laughs> No. No. Ale ją tak szybko nie da rady przewrócić, nie? Ta jeszcze szeroka dosyć.
Ta się tak nie przewraca, ale przyczepę łatwo przewrócić.
Ja będę pana nawigował. Ja nie wiem, jak sobie pan Irek sam radzi. Z tym odczepianiem, podczepianiem. Wiadomo, jazda ciągnikiem to jest super sprawa, ale najgorsze to jest wysiadanie i wsiadanie do tego ciągnika non-stop. Tego przyjdę, mu trochę pomogę, zawsze coś dla was jeszcze nagram, jak pozwala. Pan Irek chce wyprostować. Wiem, żeby dyszel był prosto. O, Renia zamieliła. Dobra. Do tyłu. Jeszcze.
Chyba tam nie przesadziłem, co? Kurde, bo było dopiero, pan Irek by na mnie się zezłościł. <laughs> Zaczepimy mu ostatnią przyczepę. Pierwszą bez nas zalał. Kombajn przygotowany do żniw kolejnych. A, dla was się mała niespodzianka szykuje. Za niedługo coś zobaczycie fajnego. Kijana moja. O kurde. Za blisko stanąłem. Ajajaj. Za blisko stanąłem, niepotrzebnie. I pan Irek teraz będzie się denerwował, że tak Joker stanął. Ale tak to jest na tym podwórku. Pan Irek przyzwyczajony.
Nie zahaczył, nie?
Kurczę, tu wszystko na styk, widzicie to? Przyczepa też przejdzie? Mi się wydaje, że przejdzie. Ja cię kręcę, to wszystko na styk. U pana Irka. Ostatnie trzy mausery do zalania zostały. O, tu burta nie zawzięta. Kurde, o, zdążyłem.
Bym zahaczył twoje
Oj, Milena by była zła, ale to mój błąd, bo nie wiedziałem też, tak.
cudo. Nie, no co, no przeszło, nic nie zahaczyłem.
Ale pan Irek przyzwyczajony do takiej ciasnoty to.
No, ale czasami też szkód narobię sobie.
Ale ja nie wiem, jak sobie pan radzi sam. To jest najgorsze właśnie podczepianie, przyczepianie tych przyczep. Bo ja za ciągnikiem to nie męczę, tak jak to wysiadanie i wsiadanie i parę razy podjeżdżanie do jednej maszyny, żeby...
No, no tak to jest, no niestety, no.
<clears throat> Mnie to zawsze tata, jak gdzieś jedzie, to zawsze woła, weź mi podczep to.
No ale tych maszyn się tak często nie zmienia, nie podczepia, nie?
Dlatego teraz pan ma dwa ciągniki, a wyobrażacie sobie, widzowie, jak pan Irek jednymi na przykład rozsiewać do wapna musiał przyczepiać w tą i z powrotem?
Z jednym. No, tak było. No,
Trzy mausery ostatnie na pewno będą? Czy nie będą pełne?
nie będą pełne, nie, bo to jest 20 mauserów, a to jest tylko 24 tony, nie?
Aha.
Jeden może być pusty w ogóle, nie? Chociaż nie lałem pełny.
No nie lał pan pełny, no. Ale na pewno 1000 litrów jest w każdym.
Tak, około. Ale Adrian, wy będziecie tam koło knajpy brali?
Tak, a pan też jutro będzie ten sam? Pan?
Nie wiadomo, czy... Niech pan nie odpala jeszcze, ja odkręcę.
Jutro kto inny będzie, tak?
Tak, drugi kierowca.
Aha.
To więcej miał pan?
Więcej, to miał więcej, nie? Dlatego ja zawsze mam więcej jednego, nie?
To na gratis.
No tak!
<laughs>
To na gratis, dokładnie.
Dobra, wracamy. Pan Irek ostatnie dwa mausery zapełnił, trzeci był taki dodatkowy w razie W.
W rezerwie. No było 25 ton, nie 24, tak nie wiedziałem ile mauserów przygotować. Robimy, ale
I pan gdzie będzie składał RSM sobie?
pod wiatą postawię.
No.
Pod wiatą postawię, tylko wiesz, muszę zobaczyć, czy ciekną, nie? Będę widział zaraz, nie? I te, które, żeby mieć dojście do zaworów, nie? Zaraz pokażę, zaraz kropelka będzie. Jutro już.
No, najgorzej jak jutro pan wstanie, a tam pół nie ma, nie?
Nie, no nie.
<laughs> Takie kropelki to nie.
Nie, to ja już je tu dzisiaj obejrzę.
<laughs> Trzy razy dobrze.
Za drogi biznes by to był, żebym ja sobie mógł pozwolić na wycieki, nie?
<clears throat> Jak sami wiecie, tak i tak udało nam się jeszcze kupić tanio ten RSM po 900 zł netto. No tanio na ten rok, ale to takie w tamtym roku to jest bardzo dużo przepłacane.
Słuchajcie, w zeszłym roku o tej porze można było RSM kupić w granicach 800 zł. Brutto, przepraszam, brutto 800 zł.
Brutto. A teraz 900 netto.
No, a teraz 900 netto, nie? No to sobie policzcie, nie?
<laughs> To jest 150?
No.
170 wychodzi?
No.
Coś takiego, nie?
Ktoś musi zapłacić za rozdawnictwo, nie?
A po pierwsze gaz nie podrożał, ale jedynie co podrożały może koszty produkcji, ten prąd podrożał. Ale aż o tyle?
Na razie nie cieknie, no. Nagraj jeszcze, jak ja się spierdzielę, to będzie dobrze.
Nie, tak źle nie będzie.
Jeszcze tam sprawdzę, czy nie cieknie.
O, tato mało powietrza ma.
A tu coś kapie, ale to chyba woda.
Chyba nie.
RSM.
RSM. Kiedy testujemy, panie Irku, ten Runera? Ja już wieszaki zmieniłem w naszym John Deere.
Co?
Runera. Na głęboko trzeba będzie, pod rzepak, nie?
A to że A2 będzie ciągnął.
Tak. U pana i u nas potestujemy, to zobaczymy.
Znaczy wiesz, ja rozrzucę wapno.
No, wapno też.
Właśnie
O, tu jest jakaś rękawiczka.
jakąś burtą. Właśnie nie widzę skąd to kapie.
To gdzieś się po prostu jakby nawet pociło tak mocniej.
Nie, to jest chyba to, co ja rozlałem, wiesz?
No i wracamy od pana Irka. Dzisiaj już starczy nagrywania, wracam do domu, biorę się za montowanie kolejnego odcinka dla was. Prawdopodobnie odcinek z Mileną teraz wpadł. Ten będzie po. A z wami się żegnam. Dziękuję, że oglądaliście. Pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji kanału. Na razie, trzymajcie się, hej!